I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your back.
Hej, hello, witam Was, moi drodzy, w nowym dniu, w nowym vlogu. Jak widzicie, w innym miejscu niż dom, bo dzisiaj właśnie przyjechałam odebrać te rzeczy do szkoły. Mam jeszcze chwilę czasu, więc stwierdziłam, że się do Was odezwę. Myślałam, że baterię naładowałam, a tutaj mamy aż osiemnaście procent. W każdym bądź razie dzisiaj jest naprawdę fajna pogoda, ciepło. Myślałam, że jest zimniej, zastanawiałam się, czy nie mieć kurtki, ale naprawdę jest ciepło, więc dobrze, że nie brałam. Ubrałam spodnie czarne i w nich mi już jest gorąco, więc dzisiaj jest naprawdę super pogoda. Wczoraj było pochmurnie, pochmurno, deszcz padał, a dzisiaj jest naprawdę spoko. Także ja idę na miejsce, później się do Was odezwę, pokażę Wam te rzeczy. Także do później. I mam jeszcze chwilę, więc pokażę Wam um, arenę Tele dwa z bliska. W ogóle okulary wzięłam, ale oczywiście wyciągnęłam, żeby je zabrać, bo widziałam, że słońce świeci, ale oczywiście nie wzięłam ich, <laughs> więc ona wygląda, ona jest z tyłu za mną. To właśnie tam byłam na koncercie Enrique Iglesiasa, także już idę do tego budynku, to jest blisko naprzeciwko, więc usłyszymy się później.
Something pure that I'm not.
Okej, także już wracamy. Wracam, a może dopiero. Torba z rzeczami do włosów, druga torba z kosmetykami. Całkiem sympatycznie, może więcej powiem w domu, bo za dużo ludzi. Okej, więc powróciłam. Bałagan w domu. Śniadanie w ogóle jadłeś?
Tak, banana.
Ale to to mało, to trzeba coś więcej zjeść.
Nie. Ja ten Coca-Colę napiję.
No to super, widzę, że ucztę mieliście dobrą. Także muszę coś zjeść, bo jestem mega głodna, nie jadłam dzisiaj śniadania, więc odezwę się później. Okej, także powracam do Was. Mam chwilkę, bo oczywiście wróciłam, zjadłam i zaczęłam sprzątać, bo po prostu bałagan był taki. Jak się ma trójkę dzieci, to jest po prostu bałagan non-stop. <laughs> W każdym bądź razie y, razem zobaczymy sobie na te rzeczy, które kupiłam. I podsumowując, reasumując, y, powiem wam, że było bardzo fajne, bardzo fajnie, sympatyczne osoby. Nawet jedna osoba, która będzie brała udział w tym y, kursie, mieszka niedaleko, jest to chłopak. E, Jedna jest też Polka, która się urodziła w Szwecji, ale zna e, język polski, e, więc spoko. Nauczycielka też bardzo fajna, sympatyczna. Zresztą wszyscy tam byli bardzo fajni, sympatyczni, mili, więc, e, więc było naprawdę spoko. E, I najlepsze jest to właśnie a propos tych kosmetyków, które kupowałam. E, ja, o, o, ja nic o nich nie słyszałam. E, też ciężko znaleźć jakieś informacje na ten temat. W każdym bądź razie e, Te kosmetyki są nowe, nowa marka, mało znana i y, wcześniej y, w tej szkole były używane inne kosmetyki. Teraz używane są y, te kosmetyki, to jest te kosmetyki, one się nazywają Paris, Paris Beauty, Paris, zaraz zobaczymy. E, w każdym bądź razie e, właśnie ta osoba, która wydawała nam te kosmetyki, to ona właśnie jest tym dystrybutorem. Bo tak to się nazywa, ona ma też właśnie salon swój e, upiększający, czyli różne tam botoksy i te sprawy, bo właśnie mówiła. I fajne jest to, że mówiła, że e, za niedługo właśnie będzie event e, odnośnie właśnie tych kosmetyków i że będą zaproszeni różni, wiecie, influencerzy e, i że nas też zaprosi na ten event, czyli naszą, czyli e, naszą grupę, więc naprawdę super. E, <laughs> Także fajnie. Niektórych znam influencerów, więc jestem ciekawa, czy y, szwedzkich jestem ciekawa, czy y, ktoś będzie kogo kojarzę. Mm, więc przechodząc do meritum. Mm, tutaj mam te właśnie kosmetyki. To nie są wszystkie kosmetyki, jeszcze brakuje palety z cieniami i różami, ale, y, ale pokażę Wam te, które mam. Więc jest to paleta do konturowania na mokro. Do konturowania z podkładami wygląda ona tak. Jest taka zwykła czarne opakowanie, zwykłe czarne. Parisa, no właśnie. Parisa, wiedziałam, że coś na coś z, z Paris. Parisa Beauty. I tutaj jest właśnie produkt do brwi. Ona właśnie wybierała taki, żeby pasował, żeby był podobny do naszego, do naszych brwi, więc dała mi blond i, i medium brown. Więc mam te dwa, dwa kolory.
Lepszy niż ty. Musicie zobaczyć. Zobaczymy, kto jest lepszy.
Więc, więc, więc ta kredka wygląda tak. Z jednej strony właśnie jest do malowania, z drugiej strony jest y, szczotka. Więc dwa produkty. Y, no to co to jest?
Musisz zginąć, wygrałeś. Haha, wygrałeś, słabiakiem. To jest moja noga!
To jest.
Zrobię? Tak?
Aha, do nakładania e, taka płachta, jak się kogoś maluje, to się wtedy tą płachtę zakłada, żeby nie wybrudzić komuś ubranie. Okej. Następnie tutaj mamy, co w ogóle jest? Jakieś takie cztery opakowania. Nie wiem, czy nie są to czasem jakieś pomadki do ust. Konturówki i pomadki. Mi się zdaje, że to są dwie konturówki i dwie pomadki. E, tutaj mamy taką gąbeczkę. Tutaj nawet mamy do mycia pędzli. Następnie mamy dwa jajeczka. Jedno takie w opakowaniu, drugie takie. E, mamy tusz do rzęs, maskarę, mamy eyeliner. Takie coś, nie wiem, czy to są bronzery. Jako bronzery to trochę za ciemne, nie wiem, czy to jest paleta cieni. Ciężko powiedzieć. W każdym bądź razie tutaj mamy jakieś pudełeczko jeszcze. A, tutaj mamy zalotkę, pęsetę, nożyczki i do przyklejania rzęs. Zestaw pędzli. Ciekawa jestem, jakie te pędzle gatunkowo są. Wiecie, ja jakieś tam farbą pachnie. Może nie będą najgorsze. Aczkolwiek średni wybór w tych pędzlach, za dużo ich nie ma. Są takie małe. Nie ma takiego jakiegoś fajnego, większego. Trochę one śmierdzą, ale no zobaczymy.
Panie widzowie, wiecie co moja kochana mama mi kupiła? Telefon, szybę na telefon. Dwie jeszcze.
I to w sumie tyle, yy, więc trochę to taka cena jest.
I szyba.
Zobaczymy, jak w trakcie te produkty będą się yy, sprawdzały.
Co to jest?
To do, do tego kurs.
A, o, dostałeś.
Jak się będą sprawdzały w trakcie te rzeczy, jeszcze brakuje właśnie niektórych produktów, więc zobaczymy.
A, mamo? Mamo, patrz. Ty będziesz na kogoś robiła make-up?
Tak. Będziemy sobie robić właśnie makijaże nawzajem, będziemy sobie włosy układać nawzajem, bo, bo tam jest właśnie, mówię wam, prze, przeróżne osoby, przeróżny wygląd, przeróżne włosy.
Oho, ale, ale fajne rzeczy.
Z, z, I jeśli a propos, a propos tych włosów, to pokażę wam, że jeśli chodzi o włosy, to mam dużo produktów.
No bardzo dużo.
I o dziwo te produkty do włosów kosztowały więcej, mniej niż te kosmetyki, których nie, nie ma wcale tak dużo. No ale cóż. Więc a propos rzeczy do włosów, to tutaj jest cała torba tych rzeczy do włosów, do stylizacji i nawet nie patrzyłam, co my tutaj mamy.
Ja mam dwie.
Mamy taką lokówkę, szczerze mówiąc takie rzeczy to ja miałam, przynajmniej taką lokówkę też miałam, ale może nawet podobną, o podobnej grubości.
Ale stwierdziłam, trudno, kupię. Jest taka lokówka. A prostownica.
Nie ruszaj tego.
To nie suszarka, suszarkę też mam. Okej, prostownica. Ta prostownica akurat jest taka cienka, powiem wam. Cieńsza niż od tej prostownicy, co mam w domu.
Nie ruszaj tego, połóż to. Połóż to, powiedziałem.
Grzebyk. Taki szczotek, szczotek to ja nie właśnie nie miałam. Szczerze mówiąc, nigdy nie potrafiłam się nimi obsługiwać, więc będzie okazja się nauczyć. Tutaj mamy do robienia jakiś fryzur, taki wałeczek. Mm. Tutaj mamy kolejną szczotkę. Zestaw wsuwek różnej e, wielkości, grubości. I to jest chyba suszarka do włosów, tak. Suszarka do włosów. I taki grzybyczek, taki.
A ile masz ten, ten,
I takie jeszcze spinki. Więc tak wygląda ten zestaw, także ja kończę, odezwę się później. Więc moi drodzy, idziemy do sklepu na chwilę. Na chwilę się przejść, spacerek zaliczyć do sklepu. I ja się może umówię na paznokcie. Hmm, ostatnio robiłam paznokcie, ale hybrydowe i już tutaj mi od, odpryskują, ale tym razem sobie zrobię może delikatnie krótsze, nie takie miałam dłuższe. Yy, więc się umówię na wizytę. Może jutro będą mieli termin wolny. Także lecimy do sklepu.
Siemanderu, moi drodzy. Ja z obolałą szyją, szyją, w ogóle tak mnie szyja jakoś boli. Od kilku dni, od kilku dni tak mnie szyja boli. Chyba kiepsko spałam. W każdym bądź razie, tak jak mówiłam wam wczoraj, że idę się e, umówić na paznokcie, tak też uczyniłam. Umówiłam się na paznokcie i właśnie zmierzam e, zrobić sobie paznokcie. Zobaczymy, czy zrobię tak, jak chciałam, e, więc odezwę się do was później, pokażę wam. I to szyja boli. Pokażę wam e, efekt końcowy, może jeszcze coś tam pójdę do sklepu kupić. Także do usłyszenia później. Okej, powróciłam.
Pobudka!
Pierogi kupiłam. Trzeba sobie zrobić jakieś śniadanie, bo nie jadłam. Paznokcie sobie zrobiłam, moi drodzy, takie French.
Jak są ładne?
Już dawno nie miałam ostatnio na ślubie chyba.
Jak wyglądają? Ładnie.
Także takie. I kształt też zmieniłam. Inny trochę niż zazwyczaj, więc jestem summa summarum zadowolona.
A tutaj jest.
Także zabieram... Tu są pierogi!
Ja wiem.
Także zabieram się za zrobienie śniadania, bo śniadania nie jadłam.
Pierogi! Pierogi!
Prezentuję swoje śniadanie o godzinie wpół do pierwszej. Tost, awokado, jajko, ogórek, rukola.
Ale...
Okej, moi drodzy, już jest dużo później. Jest godzina, która? czternasta dwie. Zostałam sama w domu, miałam tak ten wykorzystać czas na e, nagrywanie, e, gdy mam ciszę i spokój, a summa summarum e, nic e, w tym kierunku nie zrobiłam, bo Marcin pojechał z dziećmi na basen. Ja chciałam jechać na basen, ale na taki dalej, um, taki basen, który się znajduje troszkę dalej, troszkę, albo troszkę więcej niż troszkę, ale niestety um, Niestety wybierzemy się na niego innym razem, bo Marcin dzisiaj za bardzo nie ma czasu na to, żeby cały dzień stracić właśnie na basen, więc pojechał z nimi na basen, który jest blisko, więc ja już stwierdziłam, że już nie pojadę, wybiorę się na ten duży basen. Może na weekend się wybierzemy, zobaczymy. W każdym bądź razie mm, miałam coś powiedzieć, straciłam wątek. A, że założyłam już leginsy, przygotowuję się mentalnie do tego, że dzisiaj będę ćwiczyła. Trochę mi szyja boli, bo wczoraj jakiś w ogóle skurcz mnie dopadł. Jak już wam mówiłam, nie wiem, co, co mi się stało, pewnie źle spałam i tak mi szyja boli. Wczoraj mnie bolała dużo bardziej, teraz już mi troszkę przechodzi, więc będę mogła dzisiaj poćwiczyć.